Zobaczmy dzisiaj, kto o Tobie myśli. Pamiętaj o tym, że czytanie jest ogólne. Weź tylko to, co z Tobą rezonuje. Ja widzę, że ta osoba jest dość żywiołowa, ognista. Może baran, lew albo strzelec. Osoba, która lubi ryzyko i działa dość szybko. On pojawia się w Twoim życiu niespodziewanie, falami. Los zawsze Was gdzieś ze sobą krzyżuje. Ta osoba też coś ukrywa. Może Cię obserwuje, ale nie mówi wszystkiego wprost. On jest też takim dosyć samotnikiem, ktoś taki zamknięty w sobie. Może być spod znaku panny albo mieć jakiś ascendent w pannie. Widać w nim dużą dojrzałość, ale też dystans. Także to może być żywioł ognia lub panna. On ukrywa swoje emocje i Cię obserwuje. Także jeżeli chcesz więcej takich rozkładów, to koniecznie zaobserwuj mój profil i zostaw serducho po więcej.